Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. To powiedzenie pasuje do tego, co dzieje się wokół gospodarki odpadami w Ełku. W 2008 roku Związek Międzygminny powołał spółkę Eko Mazury, której zadaniem było pozyskanie środków zewnętrznych na budowę nowoczesnego zakładu unieszkodliwiania odpadów. Jednocześnie spółka przejęła od Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych wszystkie obowiązki związane z gospodarowaniem odpadami na terenie miasta. Kilka miesięcy temu, gdy spółka podpisywała umowę na dofinansowanie budowy zakładu w Siedliskach koło Ełku, jej prezes radośnie ogłaszał niewątpliwy sukces.
To nas dużo kosztowało, dużo pracy, dużo wysiłku, ale kiedy przychodzi taki dzień, kiedy można wykazać się, że to, co się robiło, przyniosło sukces, to człowiek staje się bardzo szczęśliwy.
Dziś po tamtej radości nie ma już śladu, bo Eko Mazury pozyskały wprawdzie pieniądze, ale nie zadbały o to, co się dalej stanie ze śmieciami. A 31 grudnia największe na Mazurach składowisko w Siedliskach, które nie spełnia norm ekologicznych, definitywnie zostanie zamknięte. Ełczanie muszą być zatem przygotowani na to, że nasze opłaty za wywóz śmieci mogą wzrosnąć nawet o 100%. Wszyscy bowiem zapłacimy za transport na składowiska oddalone o ponad 100 km od Ełku.
No nie, no nie zgadzam się absolutnie, bo przecież i tak mamy wszystko drogo. No o czym, no nie, nie.
To jest niemożliwe i tak płacimy drogo. Ja płacę, dajmy na to drogo, dwóch osób, bodaj chyba 16 czy ponad złotych. Za dwa razy w miesiącu to jest ponad 30 złotych. Także to jest bardzo drogo.
Woda drożeje, gaz, wszystko, no to i śmiecie. Wiadomo, że wszystko idzie w górę. Tylko zarobki do dołu.
Podwyżka będzie drastyczna. Tylko spółdzielnia mieszkaniowa Świt szacuje, że wywóz tony śmieci może wzrosnąć z obecnych 161 na 250 zł, a to na razie tylko wstępne wyliczenia.
Wyczuwamy ten problem, że będzie się to wiązało z tym, z dosyć drastycznym podwyżką odbioru i kosztem ceny jednej tony. No, to odbije się niestety na naszych mieszkańcach. No, trudno to nam określić jeszcze, jaka to będzie wysokość, ale będzie to znaczne.
Problem pewnie byłby mniejszy, gdyby odpowiedzialni za gospodarowanie odpadami bardziej przejęli się zaistniałą sytuacją. O tym, że składowisko będzie zamknięte, spółka Eko Mazury wiedziała już w lipcu. Stało się tak, bo sama złożyła wniosek o jego zamknięcie. Ale z poinformowaniem zainteresowanych stron czekała do ostatniej chwili. Obowiązek, który ma nawet w nazwie, spółka zrzuciła na Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych i jako jedyna spokojnie czeka końca roku.
Przedsiębiorstwo Eko Mazury nie jest w tej chwili przedsiębiorstwem, które musi zapewnić sprawny system gospodarki odpadami przed oddaniem nowego zakładu do użytku. Przedsiębiorstwo powstało po to, aby w tej chwili skupić się nad Budową nowego zakładu i wprowadzeniem odpowiedniej gospodarki odpadami. Nastąpi to w roku 2012 i wtedy będziemy ten system prowadzili już zgodnie z przepisami.
Prezes spółki nie poczuwa się do żadnej winy za chaos wokół ełckich śmieci, mimo że w tym temacie siedzi już od dobrych kilku lat. Teraz już zupełnie wygodnie. Czym zajmie się spółka po nowym roku?
Sprawnym prowadzeniem nowej inwestycji. Jest to duża inwestycja, 80-milionowa i w tym przypadku musimy naprawdę skupić się na tą inwestycją. Jest to szereg przetargów bardzo trudnych, następnie cały proces inwestycyjny, jest to dużo roboty, także tutaj nasi pracownicy mają co robić.
Firmy i instytucje zajmujące się wywózką odpadów z Ełku zarzucają zarządowi spółki Eko Mazury niefrasobliwość, a czasu na zorganizowanie innego sposobu wywózki odpadów już praktycznie nie mają.
Musi być zorganizowany przetarg. Przetarg na zasadzie ustawy o zamówieniach publicznych. Wiąże się to z tak zwanym dłuższym czasokresem i przewidujemy, że to będzie gdzieś 3 miesiące co najmniej. I tu zachodzi takie pytanie, co robić od 31 grudnia, gdzie je wywozić, gdzie dostarczać.
Kilku lat zaniedbań nie da się nadrobić w kilka tygodni. Bezpieczeństwem gospodarowania odpadami w Ełku trzeba się było zająć wcześniej. Jak? Choćby tak, jak zrobiło to sąsiednie Olecko, które ma działające składowisko odpadów, bo zatroszczyło się o to już kilka lat temu. Powstała tam nowoczesna sortownia z całą infrastrukturą i dzięki temu miasto ma zabezpieczone gospodarowanie odpadami na prawie następną dekadę.
My mamy takie pozwolenie zintegrowane do 2018 roku, bo nasze wysypisko jest jedno, no, można powiedzieć, z najlepszych w województwie, bo są i odcieki porobione, czasze porobione, odgazowane jest i tak dalej. Ma jedną tylko wadę, że mało ma pojemność.
Władze Olecka deklarują pomoc gminom, które nie mają gdzie wywozić swoich odpadów.
I oczywiście pomożemy tym gminom ościennym, oczywiście nie za darmo, tylko za odpłatność. A to będzie w granicach 240 zł za tonę.
Właśnie, ile to będzie kosztowało? Jaka stawka za tonę?
Ełccy urzędnicy uspokajają, że będzie dobrze, ale konkretów wciąż nie ma, a do końca roku zostało bardzo mało czasu. Pomysłów było wiele. Ełckie śmieci miały być wożone do gmin ościennych. Ełk chciał nawet wybudować kwaterę na terenie gminy Orzysz, ale nie zgodził się na to tamtejszy burmistrz. Najnowszy pomysł jest taki.
Możemy wnosić o to, żeby magazynować odpady na terenie składowiska w Siedliskach i je stamtąd wywozić po pewnym czasie. Odpowiedni wniosek spółka PUK, czyli Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych w Ełku, złożyła do starosty. Wniosek jest przez starostę rozpatrywany i jeżeli będziemy mieli na to zezwolenie, To na terenie składowiska w Siedliskach odpady będą magazynowane.
Takie pozwolenie wydawane jest na 3 lata. Jeśli miasto je uzyska, przez ten czas śmieci mogłyby leżeć w Siedliskach. Potem trafią do Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów. Jeśli jednak zgody nie będzie, śmieci Ełczan trafią na inne składowisko. Najprawdopodobniej do Sokółki. Nie wiadomo jednak za ile.
Nie mogę zagwarantować, że obecna cena, która wynosi około tam 170 zł na bramie wjazdowej do Siedlisk, utrzyma się po 1 stycznia. Skoro trzeba będzie te odpady trochę dalej wywozić, myślimy, że będzie to, szacujemy, że wzrost będzie na kwotę około 200 bądź 220 zł od tony odpadów.
Wygląda więc na to, że za opieszałość urzędników jak zwykle będziemy musieli zapłacić my.